Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk, fotoblogia.pl. W dzisiejszym odcinku pomówimy o nowościach, które pojawiły się wraz z aktualizacją CC 2015. Jest ich kilka, wiele z nich zupełnie mi się nie przyda, ale kilka jest naprawdę ok. Szczególnie pierwsza funkcja, o której będziemy mówić, czyli dehaze. Dostaniemy ją zarówno w Lightroomie, jak i ACR-ze. Już mówię, o co chodzi. Jeśli chodzi o dehaze, to tutaj mamy dość nieczytelne zdjęcia. One były robione z dużej wysokości, przy dużym zapyleniu. Funkcja dehaze pomoże nam zlikwidować to zapylenie, zamglenie, generalnie mniejszą przejrzystość powietrza. I działa to naprawdę nieźle, ponieważ kiedy przesunę ten suwak w prawo, jak widać, widok zza okna wygląda zdecydowanie lepiej, aczkolwiek też trzeba liczyć się z tym, że jeśli przegniemy i dosuniemy ten suwak do samego końca, no to zdjęcie zdecydowanie straci na jakości. Nie do końca wiem, z czego korzysta tutaj Adobe jakby podczas ustawiania tego suwaka, natomiast wiem, że w tym momencie możliwości suwaków Highlights czy Shadows są ograniczone, ponieważ nie jestem w stanie wyciągnąć tak bardzo dużo z cieni czy ze świateł, niż w momencie, gdybym nie użył suwaka dehaze. Aczkolwiek tutaj te możliwości są całkiem niezłe i wydaje mi się, że jak najbardziej można z nich korzystać. Natomiast to, o czym warto wspomnieć, to to, że używając tego suwaka w wielu miejscach, a szczególnie na jednolitych powierzchniach takich jak niebo, pojawi się niezbyt przyjemny szum i w zależności od matrycy banding. Tutaj w moim przypadku pojawił się jedno i drugie, więc z tym trzeba uważać, ale jeśli przesunę ten suwak do około 50-60, akurat te efekty nie będą aż tak mocno widoczne. Przejdziemy sobie do kolejnych zdjęć, gdzie ta widoczność jest jeszcze słabsza. Przygotowałem kilka takich zdjęć, żeby pokazać Wam możliwości właśnie tego suwaka i jak dużo drzemie tak naprawdę w naszych plikach RAW. To zdjęcie było robione Canonem 5D Mark II, więc w tych plikach RAW powinno siedzieć całkiem sporo. Przesuwamy suwak w prawo. Zdjęcie nabrało zdecydowanie więcej wyrazistości i jak widzimy, tutaj pojawiła się dalsza część miasta. Moim zdaniem wygląda to całkiem nieźle. Aczkolwiek tak jak w tamtym przypadku straciliśmy jakość, co widzimy szczególnie na tych jednolitych powierzchniach. Tutaj mamy takie zdjęcie, widoczność jest bardzo kiepska. Tak naprawdę jeśli chciałbym zwiększyć przejrzystość właśnie tego zdjęcia, owszem, mógłbym to zrobić podczas normalnego przesuwania suwaków Basic, chociażby suwak przejrzystości i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek kiedy mam tutaj jeden suwak, który załatwi mi wszystko, moim zdaniem jak najbardziej warto z tego korzystać i nagle widzimy, że pojawiło nam się tutaj miasto, którego szczególnie w górnej partii kadru zupełnie nie było.
Nie było miasta, jest miasto, wygląda to całkiem nieźle. Ale spójrzcie na to zdjęcie. Akurat to było robione z Sony A7R i tutaj właściwie nic nie widać. To zdjęcie jest za jasne, ja zrobiłem je w ogóle w jakimś złym trybie, już nie pamiętam dokładnie, jak to było. W każdym razie, kiedy przesunąłem ten suwak dehaze na tym zdjęciu, to zobaczyłem, jaka tkwi w nim moc. Zobaczcie. Przesuwam go akurat w tym przypadku do 100% i nagle pojawiło mi się miasto. Delikatnie jeszcze ocieplę to zdjęcie i je przyciemnię. Po prostu suwakiem ekspozycji. Tak wygląda po takiej bardzo krótkiej obróbce. Oczywiście ja bym sobie dalej wypracowywał to zdjęcie, bo chociażby to niebo jest zbyt mocno nasycone w tym momencie. Ale zobaczcie, tak wyglądało przed. Tutaj zupełnie nie mamy miasta. Ja w sumie nic tutaj nie widzę, a okazuje się, że po przesunięciu suwaka dehaze miasto mi się pojawiło i naprawdę moim zdaniem warto z tego korzystać. Kolejna opcja, jeśli chodzi o tą nową aktualizację, pojawiła się w korektach lokalnych, a mianowicie są to dwa suwaki Whites i Blacks. Powiem szczerze, nigdy nie miałem jeszcze sytuacji, że zabrakłoby mi możliwości wyciągania szczegółów z cieni czy ze świateł w momencie, kiedy używałem korekt lokalnych. Nie wiem, czy wy mieliście taką sytuację, ja nie miałem, więc dla mnie to nie jest do końca przydatne, ponieważ nigdy nie miałem potrzeby skorzystania z tego. Aczkolwiek jeśli jest, ok, niech sobie będzie, może kiedyś taka ewentualność się pojawi. Pokażę Wam jeszcze na przykładzie tego zdjęcia właśnie dehaze, też będzie to całkiem nieźle wyglądało. Jak widać, miasto dostało więcej wyrazu, wygląda to lepiej. Jeśli chodzi o kolejne nowości, one pojawiły się już w samym Photoshopie. Pokażę Wam to na przykładzie kilku zdjęć. Myślę, że zaczniemy od zdjęć panoramicznych. Tak wygląda zdjęcie panoramiczne złożone z takimi marginesami przezroczystymi, które widzimy tutaj. No i tak naprawdę ja musiałbym dociąć to zdjęcie, żeby pozbyć się tych marginesów. W tym momencie Adobe oferuje nową funkcję. Kiedy włączymy Photo Merge, mamy możliwość zaznaczenia funkcji do wypełnienia obszarów przezroczystych, czyli będzie nam wypełniał te obszary, które widzimy tutaj. Ja połączyłem właśnie dwa zdjęcia. Akurat to zdjęcie jest w żaden sposób nieobrabiane, jeśli chodzi o chociażby wyprostowanie go. Jak widać tutaj ten budynek się mocno krzywi, ale ono wyglądało bez tych marginesów w ten sposób. No i tutaj traciłbym dość dużo. No i niestety przy tego typu zdjęciach muszę się pogodzić z tą stratą, ponieważ kiedy włączę usunięcie tych marginesów, to zobaczymy na przykład tego mężczyznę, który stał tutaj jeszcze jakieś 5 albo 6 razy. To, co dzieje się tutaj, też niezbyt ciekawie wygląda, więc przy tego typu zdjęciach raczej z tego nie będziemy korzystać. Ale mam jeszcze jedno zdjęcie, jeśli chodzi o podobną panoramę. Przy czym tutaj zdjęcie wyglądało w ten sposób. Tutaj mamy trochę mniejsze te marginesy, aczkolwiek jak widzimy tutaj mamy jasne i jednolite połacie takiej tego, czego nam brakuje, a na dole brakuje nam kostki brukowej, która jest jakby taką jednolitą strukturą. Włączamy i jak widać tutaj Photoshop zdecydowanie lepiej poradził sobie z doklejeniem kostki czy nieba niż z doklejeniem budynków czy ludzi. Więc wydaje mi się, że w przypadku tego typu zdjęć jak najbardziej można z tego korzystać, a w przypadku zdjęć, gdzie pojawiają się budynki, już niekoniecznie. Kolejna funkcja: przesuwanie i powiększanie z uwzględnieniem zawartości. Ja z tego nigdy nie korzystałem, aczkolwiek pokażę Wam, jak to działa. Zaznaczyłem sobie samolot i będę chciał go przesunąć. Przesunę go na przykład w te miejsce, powiększę i zatwierdzę te zmiany. I o ile z tego miejsca on naprawdę fajnie zniknął, o tyle w tym miejscu pojawił się i wygląda raczej średnio. Ja z tego nie korzystam, wy może korzystacie, dajcie znać, czy w waszym przypadku ta aktualizacja coś zmieniła. W moim przypadku pojawiło się usprawnienie dla pędzlów korygujących, ponieważ zazwyczaj kiedy obrabiałem jakieś zdjęcie i chciałem usunąć takie elementy jak chociażby, nie wiem, pryszcze czy zmarszczki, zazwyczaj wyglądało to tak, że zamalowywałem miejsce, które chciałem usunąć i następnie po krótkiej chwili pojawiało mi się jakby to uleczone miejsce. Tutaj wygląda to trochę inaczej, bo używając właśnie tego narzędzia wszystko dzieje się w locie. Po prostu dzieje się na żywo i widzę to zdecydowanie dokładniej. Jak widać, samolot zniknął, nie ma po nim śladu, zdjęcie <laughs> jest bez samolotu, a samo narzędzie wygląda całkiem nieźle. To znaczy jego użycie, wydaje mi się, że to będzie duża poprawa. Chodzi to trochę szybciej, tutaj jak najbardziej na plus. I kolejna rzecz, jeśli chodzi o rozmycia. Adobe chwali się, że przy nowych rozmyciach można dodawać szum. Szczerze mówiąc, nie bardzo wiem po co. Adobe chwali się tym, że te zdjęcia będą wyglądały bardziej naturalnie. No jeśli chciałbym dodać szum, mogę to zrobić później. Nie muszę robić tego w momencie, kiedy dodaję chociażby rozmycie. Włączymy sobie na przykład rozmycie Tilt Shift. Zaznaczę sobie ten samochód tak, aby on nie był rozmyty i mogę sobie dodać dodatkowo ziarno, szczególnie do tych miejsc, gdzie nakładamy to rozmycie. Ok, dodaliśmy rozmycie, to chwilkę będzie się dodawać, dodaliśmy ten szum. Czy to jest jakieś niezbędne? No tutaj nie sądzę. Jedyne co, to że ten szum pojawia się jakby tylko na tym rozmyciu i pojawia się w jakiś tam sposób płynnie. Też nie za bardzo widzę zastosowanie do tego w mojej pracy, aczkolwiek jest, myślę, że może niektórzy z tego skorzystają. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o takie nowości znaczące dla fotografów. Na mnie największe wrażenie zrobiło dehaze, mniejsze suwaki blacks i whites, jeszcze mniejsze możliwości przenoszenia i powiększania, czy też zmniejszania elementów z uwzględnieniem zawartości. Jeśli chodzi o składanie panoram z usunięciem tych przezroczystych części, całkiem fajne, szczególnie do jednolitych panoram, gdzie nie ma za bardzo budynków.
Dodawanie szumów do rozmyć dla mnie zupełnie nieużyteczne. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych nowych aktualizacjach. Ja jestem ogólnie dobrej myśli. Zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijało. A teraz to byłoby na tyle. Ja dziękuję wam bardzo i widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć!